Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Tym razem mam dla Was coś innego i mam nadzieję, że ten film też Wam się spodoba. Miałam zamiar zrobić dla Was film o kole roku i o ośmiu festiwalach, które są z nim związane, ale myślę, że lepiej będzie, jeżeli przejdziemy sobie razem ścieżką koła roku i porozmawiamy o każdym z tych świąt osobno. Koło roku, czyli krzyż słoneczny albo kołomir, jest związane z tarotem i z kołem dekanatów, więc myślę, że dowiedzenie się o nim więcej doda nam nową warstwę znaczeń i pogłębi naszą wiedzę. Koło to jest pokazane oczywiście w czwórce buław, jak zapewne pamiętacie, gdzie widzimy osiągnięcie czegoś, nad czym pracowaliśmy od jakiegoś czasu. Tutaj mamy świętowanie sukcesu albo jakiegoś innego wydarzenia, które otwiera nowy rozdział w naszym życiu. Za kilka dni będziemy właśnie obserwować wiosenną równonoc na półkuli północnej. Na półkuli południowej będzie to równonoc jesienna. W moim filmie skupię się na perspektywie półkuli północnej, ponieważ to jest perspektywa, która najbardziej pasuje do koła dekanatów i do tarota. Równonoc wypada dwudziestego marca. To jest czas, kiedy pozycja Ziemi względem Słońca sprawia, że dzień i noc mają jednakową długość. Możemy więc wyobrazić sobie, że energetycznie jest to jak reset naszej relacji ze Słońcem. Rozpoczyna się tu wiosna i Słońce rozpocznie nam proces budzenia się do życia całej przyrody po długiej zimie. Dzień równonocy jest początkiem tego nowego cyklu. Dzień później Słońce wchodzi w znak barana i czujemy wtedy nową energię do działania. Pierwszy dekanat barana jest rządzony przez Marsa, to jest dwójka buław. Robimy tutaj miejsce na nowe pomysły, zaczynają się nowe plany i czujemy ten świeży impuls, żeby zacząć coś nowego. Ta zmiana pór roku jest pod władaniem królowej buław. Rządzi ona ostatnim dekanatem ryb, czyli dziesiątką kielichów, i pierwszymi dwoma dekanatami barana, czyli dwójką i trójką buław. Widzimy więc, jak wielką siłę pokazuje ta karta. Królowa ma dostęp do tej ekspansywnej i żywej energii początku wiosny. Nic dziwnego, że jest ona tak pewna siebie i że może osiągnąć bardzo wiele w swoim życiu. Królową buław kojarzymy też z fizycznym pięknem i z atrakcyjnością, którą potrafi ona wykorzystać do realizacji swoich celów. Elementy jej charakteru związane są z różnymi boginiami i zobaczymy to za chwilkę, jak zaczniemy omawiać różne formy świętowania równonocy na świecie.
Wiemy już, co się dzieje na niebie, teraz zobaczmy, co ludzie robią w odpowiedzi na ten fenomen astronomiczny. Kalendarz perski rozpoczyna się w dzień równonocy i jest to związane ze świętem Nowruz. Tradycja łączy się z legendą, według której mityczny irański król Jamshid ocalił ludzkość od zimy, która miała zabić wszystkie żywe stworzenia. Żeby powstrzymać morderczą zimę, Jamshid skonstruował tron wysadzany klejnotami. Sprawił, że demony wzniosły go ponad ziemię do niebios i zasiadł tam, świecąc jak słońce. Wszystkie stworzenia na świecie zebrały klejnoty, żeby go nimi obdarować i ogłosiły ten dzień nowym dniem, czyli to jest to, co oznacza Nowruz. Jest to pierwszy dzień miesiąca Farwadin, pierwszego miesiąca w irańskim kalendarzu. Żeby przygotować się do uroczystości, ludzie sprzątają domy, kupują nowe ubrania, kupują też kwiaty, szczególnie hiacynty i tulipany. Podczas dnia Nowruz odwiedza się rodzinę, przyjaciół i sąsiadów. Liczba siedem ma tu duże znaczenie. Jest siedem składników, które muszą znaleźć się na stole w ten dzień. I są to kiełki zbóż wysiane w naczyniu, słodkie ciasto z kiełków pszenicy, jest też oliwa, ocet, jabłko, czosnek i sumak. Sumak to suszone owoce o cierpkim smaku i w postaci proszku używane są jako przyprawa. Na stole są też stawiane malowane jajka, monety i lusterko. Znajduje się też tam często miseczka z wodą, złota rybka i mądra księga, czyli zazwyczaj Koran albo Biblia. Widzimy więc, że świętowanie nie jest związane z żadną religią, jest świętowane przez chrześcijan, muzułmanów, ale też przez inne religie. Znaczenie liczby siedem wytłumaczone jest jako cztery żywioły plus trzy formy życia, czyli rośliny, zwierzęta i ludzie. Oczywiście, jak my myślimy o liczbie siedem, od razu kojarzy nam się to z Wenus i z siódmą sefirą Necach. I to połączenie nabiera więcej sensu, jeżeli zobaczymy, ile atrybutów Wenus jest związanych z tą ucztą. Jest tu lusterko, jabłko, oliwa z oliwek, ryba i monety. Narodowy kalendarz indyjski zaczyna się dwa dni po równonocy albo jeden dzień po podczas roku przestępnego. I podczas marca i kwietnia jest ponad piętnaście różnych festiwali świętujących pierwszy miesiąc roku. To właśnie w tym czasie Lord Brahma stworzył wszechświat. W niektórych kulturach data świętowania jest też zależna od księżyca. Na przykład żydowskie święto Paschy najczęściej wypada podczas pierwszej pełni po równonocy.
Kościół katolicki ma chyba najbardziej skomplikowany sposób wyznaczania daty Wielkanocy. Jest to pierwsza niedziela po eklezjastycznej pełni, która wypada dwudziestego pierwszego marca albo po tym dniu, czyli po równonocy. Oczywiście pełnia eklezjastyczna nie zawsze będzie wypadać wtedy, kiedy naturalna pełnia księżyca, ponieważ jest ona wynikiem niedokładnych kalkulacji, a nie wynika z obserwacji. Myślę, że wszyscy wiemy, jak wygląda Wielkanoc i Pascha, więc nie będę opisywać szczegółów tych świąt. Przyjrzyjmy się za to świętom starszym, o których nie słyszy się aż tyle na co dzień. W Skandynawii mamy na przykład Disablot, święto ofiarne ku chwale kobiecym bóstwom zwanym Disir, które były związane z przeznaczeniem, ale były też one boginiami płodności. Ich kult łączył się także z kultem duchów zmarłych. Widzimy więc, że im starsze są kobiece bóstwa, tym szersze mają wpływy. Rządzą zarówno płodnością, jak i zaświatami. I widzimy tu podobieństwo do kobiecej energii trzeciej sefiry Bina, związanej z Saturnem. Tutaj zaczyna się życie i śmierć, to jest wszechpotencjał, ale jest to też brama pomiędzy tym, co boskie, a tym, co śmiertelne. Słowianie świętowanie równonocy rozpoczynają od topienia Marzanny. Nazwana jest ona też w niektórych krajach Morana lub Morena. Ma też kilka innych podobnych imion. Marzanna związana jest ze śmiercią, odrodzeniem, snami i koszmarami. Kukła Marzanny podczas równonocy jest podpalana, a później topiona w rzece, żeby upewnić się, że zima już umarła i przyspieszyć nadejście wiosny. Świętowanie trwa jeszcze kilka dni, czasem aż do najbliższej pełni. Pali się ogniska, sprząta się i okadza domy, żeby je dokładnie oczyścić. Jednym z najważniejszych elementów świętowania jest oczywiście malowanie pisanek, symbolu nowego życia i nowej energii. Pisanki zapraszają do domu dostatek i są też dawane jako prezenty. Oczywiście mamy też wiele smacznych potraw. Tradycyjnie podczas tych świąt wypiekane były na przykład kołacze. Znowu więc widzimy powtarzający się tutaj temat śmierci i odrodzenia. Dary były też zanoszone na groby bliskich. Marzanna pokazuje nam, że stare musi umrzeć, żeby rozpoczął się nowy cykl. I przygotowujemy się do tego, oczyszczając się ze wszystkiego, co nam już niepotrzebne, ze wszystkiego, co nam już nie służy. Robimy miejsce dla nowej energii w naszych domach i w naszym życiu.
Ciekawe jest to, że świętowanie związane z równonocą było ku czci boga Jaryło. Jest to bóg wiosny, płodności, odrodzenia i plonów. Jego mit przypomina mit Persefony. On też został porwany w zaświaty przez wroga swojego ojca. Na wiosnę, tak samo jak Persefona, on też wraca z zaświatów i sprawia, że cała natura się odradza. Mamy tu więc męskie bóstwo, ale Jaryło był czasem przedstawiany jako dziewczyna przebrana za chłopaka, jadąca na koniu. Możliwe więc, że bóstwo to było wcześniej boginią i dopiero później pojawiło się w formie męskiej. Możliwe też, że płeć tego bóstwa była czasami przedstawiana inaczej, czyli że były dwie wersje, kobieca i męska, i zależnie od kontekstu i tego, jakie moce tego bóstwa były przedstawiane, pojawiała się odpowiednia dla nich forma. I zobaczymy podobny przypadek za chwilkę, jak poznamy jeszcze jedną starożytną boginię. Teraz zobaczmy, kim jest Ostara. Ostara albo Eostre to germańska bogini świtu i jest ona też związana z wiosną i płodnością. Jeden z mitów o niej mówi o tym, że zmieniła ptaka w zająca, ale nawet po tej przemianie zając cały czas znosił kolorowe jajka. Jej istnienie jest przedmiotem dyskusji, ale myślę, że jest wystarczająco dużo dowodów na to, żebyśmy mogli stwierdzić z dużą pewnością, że istniał kult tej bogini i podczas równonocy odbywały się uczty ku jej czci, które później zostały przekształcone przez chrześcijaństwo i zamienione w Wielkanoc. Zbyt dużym przypadkiem jest na przykład to, że w niemalże wszystkich językach Wielkanoc określana jest słowem podobnym do słowa Pascha, pochodzącym z hebrajskiego Pesach. Tylko w języku niemieckim i angielskim Wielkanoc to Ostern i Easter, a są to właśnie tereny, gdzie według legend miał miejsce kult bogini Ostary. Ostara jest też kojarzona z babilońską boginią Isztar, królową niebios, znaną wcześniej w starożytnej Mezopotamii jako Inanna. Była ona boginią seksu, miłości, wojny, sprawiedliwości i potęgi politycznej. Interesujące jest to, że powtarza się tutaj po raz kolejny mit, który widzieliśmy już kilka razy. Zeszła ona w zaświaty, żeby zagarnąć dla siebie sferę wpływów swojej siostry. Ale siedmiu sędziów zaświatów potępiło jej zachowanie i została ona skazana na śmierć. W końcu pozwolono jej wyjść z zaświatów, ale w zamian za nią musiał tam zostać jej mąż, Bóg pasterzy. Może on spędzać połowę roku na powierzchni, ale w tym czasie w zaświatach musi go zastąpić jego siostra, bogini plonów.
Inanna i Isztar związane są z planetą Wenus, więc możemy powiedzieć, że są one inną wersją Afrodyty i Astarte. Isztar w niektórych mitach opisana jest jako postać męska, ale nie mamy wystarczających dowodów, żeby zrozumieć, dlaczego tak jest. Możliwe, że niektóre aspekty jej mocy były bardziej związane z energią męską. Planeta Wenus w astrologii ma dwa aspekty. Jest gwiazdą poranną, kiedy wschodzi ponad horyzontem przed Słońcem, i jest gwiazdą wieczorną, kiedy wschodzi później niż Słońce. Dwa aspekty Isztar mogą być właśnie z tym związane. Gwiazda poranna może być związana z wojną, a gwiazda wieczorna z miłością. Mam dla Was też bardzo ciekawe wyjaśnienie, dlaczego mamy taki powtarzający się motyw schodzenia w zaświaty w różnych mitach. I tutaj mam cytat z Wikipedii. Historia zejścia Inany do zaświatów odnosi się do fenomenu astronomicznego związanego z retrogradacją Wenus. Siedem dni przed retrogradacją Wenus jest w podrzędnej koniunkcji ze Słońcem. Znika wtedy z wieczornego nieba. Siedem dni, które następują po jej zniknięciu i sama koniunkcja są właśnie fenomenem astronomicznym, na którego podstawie powstał mit. Po koniunkcji mija jeszcze siedem dni, zanim Wenus pojawi się jako gwiazda poranna i to związane jest z jej powrotem z zaświatów. Wenus jest w retrogradacji co osiemnaście miesięcy, więc jej zejście w zaświaty nie zawsze następuje podczas zimy, ale widzimy, że daje to podstawę mitom o różnych bóstwach, które umierają i odradzają się na nowo lub schodzą w zaświaty i z nich wracają. Widzimy więc, że wszyscy ludzie świętują ten ważny moment przesilenia wiosennego w podobny sposób. Sprzątamy domy, pozbywamy się zastanej energii, która nazbierała się po zimie i zapraszamy nową i świeżą energię do naszego domu i w nasze życie. Wszyscy świętujemy powrót, odrodzenie, nową nadzieję i nowe życie. Życzę Wam wszystkim wspaniałej równonocy i miejmy nadzieję, że ten nowy cykl przyniesie nam wszystkim miłość i pokój. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i oczywiście dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej takich filmów, czy może nie interesuje Was to i chcecie tylko więcej filmów o tarocie. Dla mnie przygotowanie tego filmu było bardzo ciekawe i chciałabym zrobić kolejny taki film dla Was pod koniec kwietnia o święcie kwiatów Beltane i nocy Walpurgi. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Oczywiście, jak zawsze, pamiętajcie o polubieniu tego filmu, zostawieniu komentarza i zasubskrybowaniu mojego kanału.
Chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają moją pracę i jestem Wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. A jeżeli chcesz zacząć pomagać, możesz postawić mi wirtualną kawę i ciastko poprzez przelew na konto, PayPal albo zostając patronem kanału. Patronat kanału poprzez Patreon kosztuje tylko trzy euro miesięcznie, czyli to jest około czternaście złotych. Jeżeli porównamy to na przykład z ceną kursu tarota w internecie, to naprawdę jest to bardzo korzystna opcja. W każdym razie wszystkie linki są w opisie filmu. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny film już niedługo. Dziękuję, do zobaczenia!